Ej, bo nad nami jest czarna chmura, nie wiem, czy to zauważyłaś.
Ale tam jest jasno, to tylko przelecimy przez nią.
No, <laughs> tam jest jasno, ale jak będzie wyglądało te parę kilometrów, to nie wiadomo.
My jedziemy w stronę słońca. <laughs> Ewelina Lisowska, w stronę słońca. Zaśpiewać? <laughs>
Dobra, jedziemy. Będzie najwyżej coś się wydarzy. Dzięki, ziomeczku.
Może to takie przelotne, jak to, co mnie wtedy złapało, że wiesz, tylko pokropi.
A może, no. No oby tak było.
Na pewno tak będzie.
To na pitbike'ach, a to masz też swojego pitbike'a?
Nie, niestety nie. Chciałam kupić elektrycznego, bo jeśli chodzi o te spalinowe, no to przeraża mnie regulacja gaźników i tak dalej. Jest to rzecz, której raczej sobie sama nie ogarnę. Na elektrycznym też może być super zabawa, nie? Tylko że elektryczne masz albo takie pseudo dla dzieci, które można kupić tam do chyba 7 tysięcy ze slikami, albo już te takie porządne po 30 tysięcy.